Jak projektować hotele w duchu E S G? Nazywam się Agnieszka Sławomirska i zapraszam do Galaktyki Nieruchomości. A dzisiaj moim Państwa gościem jest Wojciech Witek, założyciel pracowni projektowej Iliard.
Dzień dobry.
Cześć Wojtek.
Cześć, Aga, cześć.
E S G to jest takie popularne słowo ostatnio i do tego hotele, które nie jest w mojej branży chyba tak popularnym słowem, przynajmniej w tej mojej części. E, jak się ma jedno do drugiego?
O, na wiele sposobów ma się do siebie. Hotele są tym obszarem sektora nieruchomości komercyjnych, które są odpowiedzialne za chyba największe wydatki energetyczne, bo tam dużo ludzi jest w środku, dużo wody się zużywa, dużo prądu się zużywa, także tam jest dużo, dużo do roboty w obszarze E S G.
E, a jak wy działacie w tym obszarze E S G, projektując i później też wykonując hotele?
Ym, Myślę, że warto spojrzeć na perspektywę E S G w, w hotelach z, tej pers-, z, z tego kierunku, że budowanie nowych obiektów jako takich hotelowych zawsze będzie obarczone dużym grzechem ekologicznym, jeżeli mówimy o tej literze E w zakresie E S G, environmental. Nie da się praktycznie postawić obiektu, który byłby bez wpływu negatywnego na środowisko w praktyce. W związku z czym my dużo uwagi i dużą koncentrację poświęcamy temu, żeby brać udział w projektach, w których możemy odzyskiwać nieruchomości i dawać im drugie życie.
A co to znaczy?
I zaraz do tego wrócę, ale w przypadku hoteli to daje olbrzymie pole możliwości, bo no, budynki są zaprojektowane i wbudowane z określonym horyzontem czasowym. Po jakimś czasie tracą trochę na znaczeniu, starzeją się w środku.
Coś trzeba zrobić.
Ta funkcja, która była czterdzieści lat temu przeznaczona dla nich, no już nie odpowiada wymogom. Coś trzeba zrobić, to co powiedziałaś. Budynki biurowe na przykład wybudowane trzydzieści lat temu, które się zestarzały, no stoją przed dylematem ich właściciele, czy spróbować ponownie zrobić tam budynek biurowy i co musiałoby się zmienić, żeby to był budynek biurowy, a może zmienić jego przeznaczenie. Oczywiście można się pokusić jeszcze o wyburzenie, ale to zdecydowanie będzie dalekie od environmentally, environmental friendly. Więc jeżeli mówimy o adaptowaniu budynki na hotele, no to tu jest duże pole, jak powiedziałem, do manewru, dlatego że hotele coraz częściej idą w kierunku poszukiwania czegoś nietuzinkowego.
No właśnie, jakie są teraz te trendy w projektowaniu, w budowaniu hoteli?
Poza E S G, bo E S G to jest trend wszędzie obecny w nieruchomościach. Ale w hotelarstwie jest kilka ciekawych trendów. Jednym z trendów jest, y, Odpowiedź na takie zjawisko, które się po pandemii pojawiło, że ludzie często podróżują z takim niewyraźnym do końca celem. Trochę biznesowo, a trochę tak zwany, tak zwany leisure, wypoczynkowo. Bo teraz możemy pracować zdalnie, bo nie wszystko trzeba zrobić przy biurku, w pracy, więc jest często tak, że jadę sobie gdzieś do roboty, a przy okazji wezmę jeszcze dwa dni ekstra urlopu, albo pojadę w takie miejsce, w którym no, do południa zrobię parę calli, a po południu zwiedzę sobie coś fajnego.
Tak, potwierdzam.
Ty tak robisz. <laughs> Hotele, żeby odpowiadać na tą potrzebę, muszą się zmienić. Nie, nie muszą, ale jeżeli chcą odpowiedzieć na tą potrzebę, to się zmieniają. Zmieniają się na przykład w taki sposób, że jeszcze mocniej niż przed pandemią zabezpieczają ludziom możliwość pracy w hotelu. Długo był taki trend w hotelarstwie przed pandemią, że pokoje były małe, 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 małe i wypychano ludzi do części wspólnych z różnych powodów biznesowych między innymi, ale kreowało to też taki fajny, socjalny vibe w środku. Ludzie się spotykali w częściach wspólnych, żeby coś zjeść, żeby pogadać. Natomiast teraz często pracują też w, w częściach wspólnych i albo jest tak, że w hotelach w ramach tych części wspólnych są miejsca do pracy organizowane. Małe salki spotkań, salki, w których można sobie tak zwanego kola zrobić, yy, miejsca, w których można w słuchawkach posiedzieć sobie po prostu przy kawie, jak w restauracji. Ale ho- pokoje hotelowe też, widzimy, odzyskują tą funkcję miejsca pracy coraz częściej, czyli biurko, które tam mamy, no jest takim prawdziwym biureczkiem, a nie czterdzieści na osiemdziesiąt małym przybornikiem.
A jakieś przykłady realizacji, które w tym duchu, w ten sposób właśnie wykonujecie, przy których pracujecie?
Projekty, nad którymi pracujemy w tej chwili, w zasadzie wszystkie są objęte tajemnicą, więc nie mogę wprost mówić o tym, co się gdzie dzieje, ale to, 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 jest taki, to jest taki trend, który dość, dość powszechnie obserwujemy. A to, o czym wspomniałaś jeszcze, jest bardzo ciekawe dla nas przynajmniej, że nie tylko projektujemy te rzeczy, ale też je wykonujemy. Od dwóch lat działamy w obszarze nie tylko projektowym, ale w obszarze wykonawstwa.
Ale wykonujecie od A do Z?
Od A do Z. Powołaliśmy do życia nową spółkę, Reesco Hospitality, która zajmuje się wykonawstwem wnętrz hotelowych i przebudowami obiektów, wnętrz obiektów pod kątem hoteli, po to, żeby eksplorować coraz mocniej właśnie ten trend, o którym powiedziałem, przywracania drugiego, drugiego życia starym budynkom.
A co jest najtrudniejsze w tym przywracaniu drugiego życia hotelom? Jakie wyzwania są największe dla was?
To, że istniejący obiekt nigdy nie jest w stu procentach, rzadko kiedy nawet w siedemdziesięciu procentach prawdopodobnie, zgodny z najbardziej optymalnym sposobem rozwiązania nowego budynku. Ciężko o taką stuprocentową efektywność. Ciężko zrobić tak, żeby każdy metr kwadratowy tej powierzchni był w stu procentach świetnie wykorzystany. Więc tu się pojawiają duże wyzwania, ale y, pojawia się tam też dużo, bardzo, dużo ciekawych możliwości wykorzystania starych elementów oryginalnych budynku w rozwiązaniach wnętrza.
A co to może być na przykład?
Y, no, to, to może być na przykład w budynku, teraz mamy taki jeden budynek Uchylę rąbka tajemnicy, który projektujemy, to jest biurowiec z lat siedemdziesiątych.
Zabytkowy już w tej chwili, objęty ochroną konserwatorską, z pięknym lastryko w środku, z klatkami schodowymi takimi, które no jednym się kojarzą źle z epoką P R L-u, inni mają już pewien sentyment do tego i to są elementy, które na przykład to lastryko zachowujemy w środku. I teraz myślimy, jak zbudować tą przestrzeń, żeby to był hotel taki z krwi i kości, ale z wykorzystaniem tego oryginalnego lastryko. Szczególnie, że jednym z trendów hotelowych, wracam do tego pytania twojego wcześniejszego, jest próba dania gościom autentycznego, prawdziwego doświadczenia, czegoś takiego nietuzinkowego. Sieci hotelowe, które rozwijają się tak przez pączkowanie, budując te same obiekty w różnych częściach kraju, w różnych częściach Europy, w różnych częściach świata, są powtarzalne. To jest też dobre. Daje to gościom poczucie bezpieczeństwa, że gdzie nie pojadę, wiem, co mnie spotka. Ale część jest takich gości, którzy, którzy, którzy chcą wyjść poza swojej strefy komfortu i trochę to jest taka odpowiedź też na to, co się podziało yy, czas jakiś temu.
Chcą być zaskoczeni.
Na rynku yy, w ogóle hospitality pojawiło się Airbnb, które zaczęło być pewną alternatywą dla hotelarstwa, czyli możliwość y, doświadczenia czegoś dużo bardziej autentycznego, intymnego.
Czyli?
Airbnb to jest platforma, na której można zarezerwować sobie, wynająć mieszkanie od prywatnej osoby, podróżując na drugi koniec globu. I to jest zupełnie inne doświadczenie. Być w czyjejś kuchni, spać w czyimś pokoju gościnnym. Dużo mocniejsze emocjonalnie, aniżeli pojechanie do takiego standardowego, powtarzalnego obiektu i niektórzy tego szukają.
A jak to działa w Polsce? Bo wiem, w porównaniu z innymi krajami Europy czy świata, pytam, bo wiem, że macie bardzo szerokie doświadczenie i bogaty wachlarz doświadczeń po prostu światowy. Czy my się bardzo różnimy jako rynek polski?
Jako rynek polski? Jako rynek polski przede wszystkim jesteśmy rynkiem, który ciągle dojrzewa. Na dzień dzisiejszy w Polsce mamy około dwa i pół tysiąca hoteli. Przyrównując to do rynku brytyjskiego, gdzie mamy dwadzieścia tysięcy hoteli, no jest olbrzymia przepaść. Z tych dwóch i pół tysiąca hoteli około pięćset hoteli to są hotele sieciowe. W Wielkiej Brytanii tych hoteli sieciowych jest ponad dwa i pół tysiąca. Przepaść. Także mamy, rynek jest ciągle młody, ciągle się rozwija, ciągle można go bardzo intensywnie
Czyli jest przestrzeń, jest przestrzeń na nowe, nowe hotele, nowe rozwiązania, rewitalizację hoteli.
rozwijać. I do tego bym wrócił na chwilę, bo zaczęliśmy od E S G, a rewitalizacja to jest coś, co pozwala naj, najpełniej chyba zrealizować cele E S G, właśnie możliwość powtórnego wykorzystania tego, co jest w środku, nie, nie, nie wrzucania za każdym razem bomby do budynku i, i prucia go do zera. Czy...
Czy łatwo do tego przekonać inwestorów?
Oczywiście, że łatwo do tego przekonać z bardzo prostego powodu.
Dlaczego?
Takie inwestycje są tańsze. A poza tym, że są mhm. tańsze, są no, mądrzejsze, niosą ze sobą emocjonalny ładunek, który trudny jest do wykreowania w zupełnie nowym projekcie, dużo trudniejszy.
A jak, gdybyś miał przekonywać inwestorów nie do końca pewnych, że E S G to jest ten trend, w, według którego trzeba, należy projektować i wykonywać hotele, chociaż za chwilę to już będzie must have, to, to jakie byś główne zalety tej, tego projektowania i wykonawstwa w duchu E S G wymienił?
W mojej ocenie to już teraz jest must have. Przekonując inwestorów, trzeba rozmawiać językiem inwestorów. Inwestorzy inwestują, co jest zupełnie naturalne, oczekując zwrotu. Inwesty- nieruchomości hotelowe, które będą oddalone w, od ducha E S G w swojej realizacji, nie przyniosą oczekiwanego zwrotu. Takie są po prostu fakty, w związku z czym przekonywałbym ich najzwyczajniej Excelem, niekoniecznie adresując to w wielkich słowach y, związanych z ociepleniem klimatu i, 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 i konsekwencjami naszej działalności na globie. Natomiast trzeba pamiętać jeszcze o tym, że E S G to nie jest tylko E. My rozmawiamy o E, ale hotele niosą ze sobą też bardzo dużo wartości w obszarze S, czyli social, bo w, mają okazję wnieść coś więcej do lokalnych społeczności. Hotele coraz mocniej są zakorzenione w dzielnicach, w, w których się są, są, są zrealizowane, mogą oferować coś dla ludzi, którzy tam mieszkają. Także hotele coraz mniej izolują się od otoczenia, coraz bardziej otwierają się na otoczenie i to jest duża, duża część tego aspektu E S G hotelowego, która jest bardzo ciekawa.
Czyli projekt hotelu w duchu E S G, budowa hotelu w duchu E S G to jest coś, co ma e, przyszłość, co jest też konieczne, ale co ma przyszłość i jest na to przestrzeń, spora przestrzeń w naszym kraju.
Potwierdzam.
Wojtek, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
A naszym gościem był Wojciech Witek, założyciel pracowni projektowej Iliard. Już teraz zapraszam serdecznie na kolejny odcinek Galaktyki Nieruchomości w każdy czwartek o czternastej trzydzieści. Pamiętajcie Państwo, do zobaczenia.